Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco na naszym kolejnym dniu trzydziestodniowego wyzwania medytacyjnego. Dzisiaj dzień siódmy i mam nadzieję, że rzeczywiście zaczynacie odczuwać efekty tych krótkich porannych medytacji. Jakże ogromnie się cieszę, że mogę Was ponownie przywitać o poranku i że mogę być z Wami tutaj i rozpocząć ten cudowny, wspaniały dzień. Jeżeli jesteś nową osobą, która dopiero co dołączyła do nas i odnalazłeś to nagranie, to możesz dołączyć do wyzwania, klikając w link, który jest podany w opisie tego filmu. Zapisując się do tego wyzwania, będziesz otrzymywać na maila każdego dnia o wczesnym poranku wiadomość z linkiem do aktualnej medytacji z afirmacją, a także otrzymasz dostęp do pozostałych nagrań z poprzednich dni. Natomiast jeżeli masz ochotę z nami kontynuować, to możesz zacząć od tej medytacji i kiedy będziesz potrzebować, wrócić do tych, które odbyły się przez ostatnie sześć dni. Każda medytacja trwa około dziesięć minut i każda jest opatrzona w inną afirmację. To, co jest ważne, a co chciałabym, żebyś bardzo mocno poczuł w sobie, to każda z tych medytacji, oprócz tego, że ma w sobie afirmację, jest również przepełniona energią miłości. Jest połączona koherencją umysłu i koherencją serca. Wszystko po to, abyś mógł jak najbardziej poczuć w sobie niesamowitą moc, jaką daje praktyka medytacyjna. Dzisiejsza afirmacja, którą dla Ciebie przygotowałam, brzmi: kocham każdą komórkę mojego ciała. I moja prośba do Ciebie, niech te afirmacje, które odsłuchujesz w medytacji, niech one Cię prowadzą przez ten dzień. Pozwól sobie, by one do Ciebie wracały w ciągu dnia. Przypominaj o nich sobie i podejmuj zgodnie z nimi decyzje. Niech zmieniają się Twoje głęboko osadzone przekonania. Niech odchodzą te, które Cię ograniczają i niech zostają wprowadzane te, które są nowe i które powodują ogromną transformację życia na lepsze. Niech te afirmacje staną się Twoim nowym drogowskazem i Twoim nowym wzorem życia. Jeżeli jesteś gotowy, to zaczynamy. Usiądź prosto i skup uwagę na swoim oddechu.
Kiedy będziesz brał wdech, poczuj, jak powietrze wpływa do twojego ciała. Twoja klatka piersiowa otwiera się, twój brzuch unosi. Zatrzymaj następnie na dwie sekundy i głęboki wydech. Kiedy będziesz wydychał, pozwól dać uwagę temu oddechowi, aby to powietrze zabierało z twojego ciała, z twojej przestrzeni wszelkiego rodzaju obciążenia, wszystkie blokady, jakieś niskowibracyjne emocje, energie i wibracje. I głęboki wdech. Zatrzymaj. I głęboki wydech. I skupiaj teraz swoją uwagę na tym, jak oddychasz. I teraz chciałabym, żebyś przeniósł swoją uważność do centrum swojej głowy, tuż za oczami. I skupił tam swoją uwagę. I wyobraził sobie, jak jasny, świetlisty, biały strumień światła wpływa przez czubek twojej głowy do twojego ciała, przepływa przez całe twoje ciało, rozświetlając je od środka. Opływa wokół twoje ciało, otulając je z każdej strony. I skoncentruj swoją uwagę na centrum swojej głowy. I tam wraz z oddechem wprowadzaj energię jasną, świetlistą i poczuj to miejsce. Poczuj je w relacji przestrzeni wokół ciebie. I następnie przejdź swoją uważnością do centrum swojego gardła. Wraz z oddechem zacznij wprowadzać tam energię, jasne, świetliste światło. Niech to pozwoli ci w jasny i klarowny sposób wyrażać siebie.
I poczuj to miejsce w relacji do przestrzeni wokół Ciebie. I następnie przejdź uważnością do swojego serca i tam wraz z oddechem wprowadź jasność i wprowadź życie. Niech każdy oddech otwiera Twoje serce na życiodajną energię. Niech każdy wydech zabiera wszelkie obciążenia z tej przestrzeni, czyszcząc i otulając jasnością, błogością i miłością. I pooddychaj tam chwilę. I teraz chciałabym, byśmy tutaj wprowadzili intencję na dzisiejszy dzień. Kocham każdą komórkę mojego ciała. Pozwól, by te słowa wpłynęły do Ciebie. Możesz je wypowiadać na głos lub po cichu, albo w myślach, jak wolisz. Ważne, byś dał im uwagę i poczuł, jak one wpływają, jednocześnie transformując Ciebie, Twoje podejście do Twojego ciała, Twoje podejście do samego siebie i patrzenie na samego siebie. Kocham każdą komórkę mojego ciała. I niech ta miłość otuli Ciebie. Niech otuli każdą komóreczkę, najmniejszą, najdrobniejszą, w każdym organie w Twoim ciele, wewnątrz i na zewnątrz. Kocham każdą komórkę mojego ciała i pozwól poczuć sobie to, tą miłość, którą dajesz sobie. Podczas oddechu wsłuchuj się w rytm serca i wprowadzaj tą afirmację, pozwalając, by ona się osadziła w Tobie, by nadała rytm Twojemu dniu.
Co dzisiaj zmienisz, jeśli ta afirmacja stanie się Twoim świętym prawem, Twoim świętym przykazaniem? Kocham każdą komórkę mojego ciała. Co wraz z tą miłością wprowadzisz nowego? Jakie nowe zachowania? Z czego zrezygnujesz? Na co bardziej zwrócisz uwagę? I pozwól sobie poczuć to w ciele. Niech ciało zareaguje na Twoje słowa. Kocham każdą komórkę mojego ciała. Głęboki wdech. Powoli wróć uważnością do siebie, do swojego ciała. Jeszcze raz przypominając sobie afirmację na dzisiejszy dzień. Kocham każdą komórkę mojego ciała. I przywołaj to jasne, świetliste światło, które wpływało przez czubek Twojej głowy do Twojego ciała i otulało Ciebie lekkością i miękkością.
Niech ono zamknie tą afirmację w Tobie. Niech ta afirmacja się w Tobie osadzi i osiądzie, nadając kierunek Twojemu dniu, nadając kierunek Twojemu działaniu względem siebie samego i swojego ciała. I połóż swoją lewą dłoń na sercu i podziękuj sobie. Podziękuj, że znalazłeś te kilka minut w ciągu tak zabieganego dnia, dając sobie uwagę, mówiąc, że jesteś dla siebie ważny, pragnąc zmiany ponad wszystko. I kiedy będziesz gotowy, możesz otworzyć oczy. Dziękuję Wam, kochani, że ponownie dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień i afirmacja, którą dla Was przygotowałam razem z medytacją, będzie Was prowadziła, że spojrzycie na pewne rzeczy zupełnie inaczej, inaczej na siebie, na swoje ciało. Podejmiecie pewne inne decyzje, które wpłyną na całą resztę Waszego życia. Jeżeli czujesz, że ta medytacja jest niesamowita, podziel się koniecznie swoimi odczuciami. Jeżeli masz ochotę, poleć to nagranie swoim znajomym. Niech jak najwięcej osób będzie miało możliwość transformacji swojego życia, bo im więcej wokół nas zmieni siebie, tym bardziej my będziemy tę zmianę odczuwać również w swoim życiu. Życzę Ci cudownego, wspaniałego dnia i do zobaczenia jutro.